Witajcie w Kerbalach i projektach od widzów, które dzisiaj będziemy testowali, które dzisiaj sobie sprawdzimy. Także zapraszam Was do oglądania i miłego czasu z nami Wam życzę. Natomiast widzicie tutaj czat, po prawej stronie jest czat, ten czat działa na hitboxie i tam zapraszam Was co wtorek i co czwartek na live'y, gdzie możecie wziąć udział w dyskusji. Oczywiście e, oglądanie jest tam za free, nic nie trzeba płacić, więc e, można sobie na czacie z nami pokonwersować. Zapraszam. I teraz sobie zobaczymy, moi drodzy, co my tutaj ciekawego mamy. Mamy Rocinante. Tylko gdzie on jest? R S. Tutaj jest. dwieście części, sto jedenaście tysięcy kerbodolarów będzie nas kosztował. No i wygląda w ten sposób. Proszę bardzo. To trzeba będzie chyba na orbitę wynieść jakoś, wiecie? Żeby nam się nie popsuło. Zhakujemy grawitację. O! Teraz nam się nie będzie psuł. I teraz możemy sobie ustawić orbitę. Sprawdzimy go w kosmosie. Moi drodzy, gdzie tu się orbitę ustawiało? Set orbit. A wokół czego go sobie osadzimy? Piszcie szybko na czacie, gdzie go rzucić, przy jakiej planecie. Twój nieudany projekt? A to ambasador płaskiej Ziemi od ciebie, tak? No i oczywiście swoje projekty wysyłajcie na kerbale małpa astrofaza kropka p l. Na Jula? Bob, Kerbol, Eve, Joule, Joule, Joule dwa razy. Dobra, będzie Joule. Bo zaraz wyrżniemy w powierzchnię zaraz znowu. Ok, jesteśmy przy Joulu. Bardzo blisko z tego, co widzę. Włączymy sobie wszystko. No, proszę bardzo. Tak to wygląda. Sterujemy joystickiem. Bardzo mi się to podoba. Trzeba teraz skompensować w drugą stronę. I odpalamy. Ma też torpedy, więc możemy się strzelać. trzy, dwa, jeden.
Bardzo ładnie, dostatecznie, tylko że moc silników nie jest na tyle duża, żebyśmy mogli zobaczyć faktycznie, jak oddalamy się czy zbliżamy do Jula. Ale to nieważne. Strzelimy w Jula teraz torpedami. O, skończyło się paliwo. Ho, ho, ho! Proszę bardzo. Okazało się, że nad Julem jest kopuła. <laughs> I wszystko, co tam leci, rozbija się. Zaatakow- zaatakujemy Jowiszan. O, tam już dalej poleciało. Dobra. Jeszcze zrobimy sobie ten, jak to się nazywa, nieskończone paliwo. Spróbujemy tam wlecieć. <laughs> Die, calories, die! <laughs> Dokładnie tak to wygląda. Die, calories, die! Do Jula jest jeszcze bardzo daleko, więc nie wiem, czy uda nam się wlecieć. Zobaczmy sobie mapę orbitalną. Chociaż nie jest już aż tak daleko. Chociaż jest jeszcze bardzo daleko. Ale zaraz sobie przyspieszymy. A, wyłączam silniki. Przyspieszamy. Ach, płoniemy. Szybko, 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 szybko. Żebyśmy się nie spalili. Zobaczymy, jak głęboko uda nam się wejść. Oho, jest niebezpiecznie. Czy uda nam się odwrócić? Chyba niestety nic nam się już nie uda. Jowisz pochłania nas jak Bangkok. Co to za zielone? To jest Jool, planeta. Weszliśmy właśnie w jej atmosferę, więc jest już po nas generalnie. A tam widać jakiś księżyc. Opadamy. Hej. O, pomożemy sobie jeszcze.
No tak średnio nam to wyszło. Średnio nam to wyszło. Ale co zrobić? Przyspieszmy to. Szkoda czasu. No ale to nie ma co. Będziemy tak opadać, opadać. W końcu w którymś momencie nas rozwali. Ale stateczek bardzo ładny. Gratuluję. A co mamy następne? Następny jest... Co to jest? Od Antoniego mamy parę projektów, ale są mody do ściągnięcia, także niestety, oj drogi, ale nie instaluję nic z żadnych rarów, tylko czyste pliki. Pliki, e, jak to się nazywa? E, pliki tylko czyste craft. Minmusowy wydobywacz patronitu jeden by Miseran. Proszę bardzo. Eee, na Minmusa musimy polecieć. To polecimy sobie na Minmusa. Ok, polecimy sobie na Minmusa i na Minmusie sobie tym wylądujemy. A tymczasem wracamy do naszego hangaru. Widzę, że na tym, na czacie cały czas zgadujecie, cały czas. A, włącz grawitację. Faktycznie bez grawitacji lecieliśmy, no ale trudno już. Grawitacja grawitacją. Zapomniałem, że ją wyłączyliśmy. Ja niestety nie widzę ambasador płaskiej czatu, bo cały czas są albo zgadywanki, albo są cały czas te wstawki z Kortą i jej odgadywankami, które też zajmują tyle czatu. A mam czatu tyle, podgląd. Dobra, co my mamy dalej? Mamy dalej minmusowy coś tam, lądownik. Wydobywacz patronitu, proszę bardzo. Co to jest? Okej. Sprawdźmy najpierw, jak to wygląda. Banolotek albo inne tego typu rzeczy. No ładna rakietka. Wystartujemy sobie nią.
No tak sobie leci. No okej, załóżmy, że szkoda czasu, żeby lecieć na Minmusa teraz całą drogę, to sobie na Minmusie Minmus, no nie wiem, na przykład to są metry, co to jest? dziesięć tysięcy metrów. Aha, w ten sposób. Coś nam wybuchło. Gdzieś tu będziemy lądować. No dobra. To tak, pozbądźmy się rakiety, która nam na Minmusa miała lecieć. Odwrócimy się tu. Czy, czy są światła na pokładzie? Są takie światła. To przynajmniej coś tam będziemy widzieli. Dobra. I retrograde nas interesuje. Na razie sobie lecimy. siedem kilometrów cały czas. Same gify, dokładnie, same gify. Coś wybucha. Coś leci. Dobra, jeszcze mamy trochę czasu. Z jakiego moda pochodzą cheaty? Z żadnego. To jest normalny system do... A jak chcesz coś sobie stworzyć do gry, no to czasem musisz przetestować pewne rzeczy. I masz je pod kombinacją przycisków Alt i F dwanaście. A, włącz grawitację. Cały czas o tej grawitacji zapominam. Cheats. Nie hakuj grawitacji. pięć kilometrów. My lecimy gdzieś, gdzie jest w miarę jasno. Znaczy i tak nie będzie jasno, ale co zrobić? Bo nie widzę na razie, gdzie ląduję, wiecie? I to jest problem. Na tej śnieżce. Tutaj chyba sobie wylądujemy, wiecie?
Trzymaj się, D B S. Okej, jeszcze trzeba troszkę zlikwidować prędkość. Byśmy równo opadali. Okej, bardzo pięknie. Nóżki! No niestety nam się słoneczko schowało. Co zrobić? No grawitacja jest tutaj nikła bardzo, więc możemy to przyspieszyć trochę. Szkoda, że nie ma e, lampionów w dół. Cóż to się stało? <laughs> Okej. Widzę, że Krach bardzo ekonomicznie podchodzisz do <laughs> galonów paliwa. Spoko. Gdzie my jesteśmy? Jest ciemno, strasznie ciemno. Straszliwie ciemno. Okej, żebyśmy nie wyrżnęli zaraz w coś. A nie wiem, czy tu wylądujemy, bo tu chyba na zboczu będziemy lądować, wiecie? Ojej, jakież to strasznie powolne opadanie. Dobra, kilometr dwieście, kilometr trzysta, nic nie widzę. trzydzieści dziewięć metrów. sześćset metrów. Lecę na ślepo, patrzę tylko na przyrządy, czyli w sumie dobrze robię. Lecę na ślepo. pięćset metrów, czterysta, trzysta, dwieście.
Okej. sto czterdzieści, sto trzydzieści metrów. Widzicie coś? Nic nie widzę tam. siedemdziesiąt metrów. Nic nie widzę. Słońce się skończyło. Dokładnie. Okej, chyba coś widzę. <laughs> Buzię widzę w tym regolicie. Lecę na ślepo. O, wylądowałem. Tadam! Ok, F pięć. Przyspieszymy sobie temat, żeby nam się tutaj jasność stała. Pięknie. Wylądowaliśmy na Minmusie. I teraz co nam mówi, co nam mówi instrukcja? Statek nie posiada instrumentów naukowych ani anten. How is that? Nie ma większego. Nie wolno używać dekuplera pomiędzy kapsułą a serwis bayem. Ok. Dobra, nie ma nic tutaj na temat jakichś tam rzeczy, które działają albo nie działają, więc muszę tutaj sam wszystko opracować. Tutaj mamy jakieś radiatory, które nam pewne rzeczy mogą zrobić. Znaczy w sensie ciepło odprowadzać. Tutaj mamy panele słoneczne, które nam zasilą cały pojazd. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy zbiorniki z R C S-ami. No i to, to co tygryski lubią najbardziej. Wiertło. Jedno. Drugie. Wiertła są. Teraz spróbujemy powiercić trochę. O, proszę bardzo. Rozpoczynamy pozyskiwanie patronitu. <laughs> Rdzeń się grzeje jak głupi. Wydajność cieplna sześć procent jedynie. Mamy już siedem procent tego, e, ładunku.
Wprowadzimy większe podatki. No tak, trzeba będzie większe te opłaty za wprowadzić za <laughs> używanie. Gdzie jest zbiornik na patronit? Na patronit nie mam pojęcia. Gdzieś tutaj jest w środku chyba, wiesz? Gdzieś tutaj musi być. Może to jest zbiornik tam w środku te. Nie, to jest fuel tank. Może to być zbiornik, wiesz? Nie wiem co. Gdzieś jest. No słuchaj, uznajmy, że gdzieś jest. Uznajmy, że gdzieś jest. O, zrobimy sobie print screena. Będzie do... Jak to się mówi? Na miniaturkę potem. Płakałaś jak Bruce e, Willis Greenough, tak? No cóż, kto nie płakał? A co się robi? E, Messeran nazwał to... Już ci mówię, jak on to nazwał. Nazwał to min, minmusowy wydobywacz patronitu jeden i, i to jest właśnie to. Teraz poczekajcie, zapiszę sobie tylko jeszcze screena i będzie elegancko. Ale oczywiście już wszystko wyje, a ja odpaliłem jeszcze Photoshopa. Ha, ha, ha! Czy da radę zwiększyć tylko na streamach o tematyce kosmicznej, a na będę grał w grę bardziej rozrywkowej, zostawić tak jak jest? Nie rozumiem, o co chodzi, bracia B. Generalnie wtorki są kerbale Elite, a czwartki co dwa tygodnie jest program. Natomiast co drugie dwa tygodnie jest, są astropogaduchy, które najczęściej ostatnio robimy przy Elite, bo się naj, od, najlepiej rozmawia jakoś tak przy tym, z tego co zauważyłem. Natomiast nie da rady zwiększyć już live'ów, bo live trzeba przygotować, a no czas, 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 mój drogi. Ja już sto dwadzieścia procent czasu poświęcam na to. Niestety więcej nie da rady. A czekaj, gdzie tu jest nowy? O, o to mi chodziło właśnie. Nowy, kontrol V, kontrol zapisz i mamy ładny, na pulpicie, na pulpecie zapiszę. Eee, wydobywacz. Prawie jak poszukiwacz. Dobra, wydobywacz. Zamkniemy Photoshopa, żeby nam tutaj nie wybuchł komputer.
I tyle. W tym odcinku tyle. E, oczywiście na czacie tutaj na live zostańcie, bo to jeszcze nie koniec. Natomiast jeśli oglądaliście na YouTubie, to zapraszam do kolejnych odcinków, zapraszam na nasze live'y, e, zapraszam do oglądania kolejnych projek-, projekcji, produktów, projektów od widzów, e, oraz naszych zmagań z Kerbal Space Program oraz Elite Dangerous. Także do zobaczenia, trzymajcie się.